W ostatni weekend mieliśmy wielką przyjemność wziąć udział w wyjątkowych warsztatach Światło i Cień, organizowanych przez Jednostkę Ratownictwa Specjalistycznego S dwanaście. To wydarzenie było poświęcone roli oświetlenia w akcjach ratowniczych. Podczas warsztatów omawiano różne typy światła i ich zastosowanie w trudnych warunkach, takich jak teren otwarty nocą czy zadymione przestrzenie. Dzięki maszynie do dymu mogliśmy lepiej zrozumieć, jak kluczowe jest odpowiednie oświetlenie w ekstremalnych sytuacjach. Na koniec uczestnicy mieli możliwość przetestowania latarek i sprzętu oświetleniowego w warunkach zbliżonych do rzeczywistych akcji. Nasza część obejmowała prezentację urządzeń marki Fenix. A całe warsztaty były okazją do inspirującej wymiany doświadczeń. Bardzo dziękujemy Jednostce Ratownictwa Specjalistycznego S dwanaście za zaproszenie i możliwość współpracy.